Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. To jest fragment z Ewangelii Marka. U świętego Łukasza brzmi to dużo bardziej brutalnie. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. I to jest coś, co ja teoretycznie wiem. Natomiast zawsze, kiedy sam tego doświadczam, to to jest coś, przeciwko czemu się buntuję. Że Bóg czasami tak prowadzi, że człowiek jest wystawiony na pokuszenie, tak samo jak był wystawiony Jezus. Obecnie jestem w takim stanie, że wszystkie moje obowiązki duszpasterskie, wszystko, czym się zajmuję, tak naprawdę czuję się w tym pozostawiony sam sobie, sam sobie, gdzie i, i, i mam wrażenie, jakbym był muchą gramolącą się w smole, że teoretycznie wiem, że idę w dobrym kierunku, ale to jest ciągle tak, jakby było pod górkę i jakbym miał wiatr w oczy. I właśnie ta Ewangelia dzisiejsza mi, mi pokazuje na nowo coś, co wiem. I, i, i mi to potwierdza i mnie umacnia, że to, że Pan Bóg prowadzi, to nie znaczy, że zawsze będzie łatwo. To, że Pan Bóg prowadzi, to nie znaczy, że zawsze będzie kraina mlekiem i miodem płynąca i że będzie się frunęło w Duchu Świętym. Że czasami jest tak, że jak Pan Bóg prowadzi, to nie na zielone pastwiska, ale prowadzi na czterdziestodniowy post i prowadzi przez ciemną dolinę. Pozostaje tylko tak jak Jezus. Trwać przy Panu Bogu i czekać, że skoro Duch wprowadził, to Duch również wyprowadzi.